Cześć, siemanko, bananki, witamy was serdecznie w kolejnej gierce. Jak zwykle jest z nami ja, <laughs> Werka Aferka, która urosła i jest bardzo duża, i Next Map i Adrian.
Werka, aferka.
<laughs> O, i
Next map ja. I wchodzimy do sklepu, na górę samą, dawać.
pamiętajcie, żeby zostawiać subskrypcje, łapki w górę, pięć tysięcy to wiecie, kolejny odcinek, wtedy szybko wleci.
Z tyłu są drabiny.
Ja biegnę za Adrianem.
No mnie, mnie przynajmniej łatwo znaleźć, nie?
Zaczekajcie na mnie!
Tak, ciebie widać z daleka.
O nie, tu nie ma, da, nie ma wejścia, ty.
O, o!
O, o.
I co teraz?
O, o.
A w ogóle co ma się tu dziać?
Na zewnątrz coś jest, nie wiem, no jeszcze nie wiadomo.
Ja biegnę za wami, bo ja nie wiem.
O, tu jest z tyłu drabina, dobra, jest z tyłu drabina, dobra.
No ja...
Ale ja jestem wielkim koksem. O!
Czemu ty jesteś taka duża, a ja jestem taka mała i wyglądam jak klocek Lego, no.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, ja wyglądam, jakbym była waszą matką.
Dobra. Będziemy mieli, na dachu będziemy mieli albo przerąbane, albo będziemy mieli easy życie.
Disaster, meteor.
O nie, meteory, meteoryty spadają.
Meteory! Meteory!
O nie.
Aaa! Wera, wywaliło cię!
Gdzie jest Wera?
Wywaliło ją klockiem, podbiło ją.
Dobra, ja jestem obok ciebie, Aga, idziemy, idziemy wyje...
O
O, bo!
O nie!
nie! Co tam się dzieje?
O, idziemy tutaj do, do Klary, patrz. Klary, idziemy tulić Klarę. Tu nas nic nie uderzy.
Klara, ona twoje imię ci zabrała.
No, to prawda.
Żyjemy. To trzeba było jednak się lepiej do środka chyba schować.
Oj, nie wiem.
Nie, bo tu w środku na ciebie spadnie coś zaraz, nie?
A ty żyjesz, Wera, jeszcze już nie?
Nie, już nie żyję.
<laughs>
Obserwuję was. Z bezpiecznego punktu.
Ja patrzę od góry generalnie.
W ogóle można wyjść tutaj do tego wentylacyjnego.
Jo.
O matko! O!
Klara umarła, czy co?
O, ja widzę was, widzę was.
Możliwe.
Widzę was. O, Adrian na górę wszedł, ty też.
Dobra, idziemy na wieżyczkę. Idziemy na wieżyczkę, no.
No na wieżyczkę to chyba nie jest dobry pomysł.
Daleka.
Pot, pot może, pot, o.
Ja wam będę mówiła, gdzie leci meteoryt, co?
A, na pewno damy radę uniknąć.
Spoko.
Leci na was!
<laughs>
<laughs>
Co już chciałam uciekać?
Nie no, żartuję.
Co kłamie?
Nie no, żartuję.
A!
<laughs>
Obok było, dobra. Ja się patrzę od góry bardzo.
Leci na was!
Co kłamiesz?
No naprawdę! Ja z mojego punktu widzę. Leci!
O, leci
No i
O!
prosto w nogę!
co? I co? I co?
Po mnie!
<laughs> Prosto w nogę!
No i już wy ostatnia
Eci.
Tylko ostatni meteoryt, tak.
umarłam, no nie!
O.
Uwaga, co nam teraz wy wypadnie tutaj?
O, więzienie!
Bizon?
Idziemy na górę.
Wow! Nie do środka chodź zwiedźmy, a tam na górę jest nudno.
Nie no, na górę.
Chodź do środka.
Górę. Koleś nie ma nóg, co jest?
Do środka, do środka zobaczyć, zwiedzić.
O, koleś się bez nóg zrespił.
Do piwnicy może. To stołówka.
Stołówka to jest chyba.
O, no i widzicie, w dobrym miejscu, w dobrym miejscu jesteśmy.
To burgery leżą chyba. Zjemy sobie, tylko w ogóle nic nie widzimy, co się dzieje. Chodź, może jakieś okno będzie czy coś, dawaj.
W więzieniu okno?
Zwiedzamy dalej.
No okno. <gasps> Co jest?
O, tornado.
Co jest?
O mój Boże!
O.
Ty żyjesz czy jeszcze, czy już nie?
Chyba żyję, ale łysa jestem.
Co jest?
Co tu się stało?
Było więzienie i nie ma więzienia.
Halo? Wyłysiałam aż. A, a wy żyjecie?
Tak.
Tak.
Gdzie jesteście?
Ja mówiłem na samą górę, zapraszam. No. O Boże.
O matko jedy... O matko jedyna! O nie! Nie! Zgniecie mnie kawał! Nie!
Elo, Miss Aga.
A czemu ja wstać nie mogę? Ała, beton na mnie spada. Ała.
Ty jeszcze żyjesz po takich krzykach tam?
Aaa!
Tak, a o nie, nogi nie mam. Thank you.
Adrian, widzę cię.
O nie.
<laughs> O, ale się zakręciło.
A...
O, żyję, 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 żyję!
O, to maga była. O!
Adrian, jestem tutaj!
O, witam, witam, Werka, pod drzewem.
Chodź, uciekamy!
Ja się nie mam już gdzie uciekać! Jestem w kropce!
Zobacz, jak ja wyglądam.
Aga tam jest jak chomik zamknięta dosłownie.
Zobacz, jak ja wyglądam. Jak siedem nieszczęść.
O Boże, Werka, nie masz ręki.
Ja, ja, ja nie widzę, co się z nią dzieje, no nie. Ja jestem, ja nie mogę nic zrobić. O,
No dobra.
O Jezu.
udało nam się. Wszyscy, brawo! Wszyscy przeżyli. O Boże, czemu ty nie masz nogi jednej, co?
Szybko. No mówię.
No ja wygląda jak taka lalka tego ze sklepów na ciuchy. Jak manekin.
Ja dalej tak wyglądam, o co chodzi?
I co, skaczesz na jednej nodze?
Masz mniej życia generalnie chyba.
Tak.
Bo w prawym górnym rogu jest chyba nasze życie generalnie. Ty, koleś tu wsiadł do środka.
Wera, czy ty to widzisz? Tutaj?
Koparka jest bez ludzi, no. Możesz jeździć?
Jedziemy.
Jestem tutaj.
Jedziemy.
Nie.
O.
Dawaj.
O, ja mogę tym.
Ja jadę.
Dobrze, dobrze, jedź.
To ja ruszam tym.
A to ty ruszasz.
O
Czemu ja
Tsunami będzie! O nie!
Boże, tsunami będzie.
Tsunami! Aga, z...
O matko, to nie jest dobry pomysł tutaj być.
zmiecie nas.
Boże, widzę wielką falę, która leci.
O, o! A to trzeba do góry, do góry trzeba uciekać!
O, o.
No. Ja tutaj na maszcie stoję tego, tego pojazdu, co byliśmy.
Boże, Wera, biegnij na tej jednej nodze, skacz tam!
O nie. O nie, koleś mnie rozsypał.
Szybciej skacz!
Już biegnę!
O nie, zacięłam się, Boże!
Biegnę! Ja też się zacięłam.
No nie, no czemu tu nie można? No halo, co to jest za oszukaństwo?
O nie, i co teraz robimy?
Ale was zmiecie wszystkich.
O, no nie, tu jest jakaś niewidzialna...
Ale was zmiecie wszystkich.
A bo tu jest szyba! No i dupa.
Co, żyjecie?
Nie!
Nie.
Pięć osób chyba przeżyło tylko.
O, ale odzyskałam... A, ale przynajmniej mam fryzurę w końcu i ręce, i nogi.
O, wróciła.
Ui.
<laughs> Ale ty bez tej nogi.
<laughs>
<laughs> I łysa, niewiarygodna.
Zjadłam banana i mi odrosło.
Kogo on tutaj ma? Ja go znam, tego typa na jego koszulce.
Ed Sheeran.
Ten...
No to jest, no właśnie, to jest ten, no.
O właśnie.
A czemu jest taki mały?
Ale Sheeran ma tutaj takie nóżki, jakby był niziołkiem.
A rzeczywiście.
Tak, przerobione ma.
<laughs> Krasnoludem. Tylko trzech przeżyło, lol.
Trzech tylko przeżyło.
Patrzcie, stoję na Ed Sheeranie.
Kurczę, masa masakra normalnie.
Przecież mogła się pochwalić znajomym, że nie na nim stałaś.
A.
<laughs>
<laughs> Że go spotkałaś i na nim stałaś.
Spotkałem go w Robloxie.
Mm. Mm.
<laughs> Spotkałam Ed Sheerana w Robloxie.
A?
Glass Office.
O, ale fajny budynek. O.
Biegnę za wami, jestem trochę spóźniona, bo krzyczałam na Elmo.
A skąd wiadomo, czy na górę? Myślicie, że na górę lepiej?
Na górę na pewno lepiej.
Nie wiem.
Tylko polecam...
Zależy co będzie, bo jeszcze nie było pokazane, nie? Co będzie.
Jak coś, to na dół zeskoczymy szybko.
Polecam w niej nie spać.
To chyba też się zabijesz. O, właśnie typ spadł, no i chyba się roztrzaskał, no.
Tak, tak. Jak spadniesz, to jest tragedia z tobą, no.
O nie, to ja nie chcę. O, tam jeszcze można... A nie, tam nie można wyżej jeszcze.
Jestem on top of the world.
Aj, chciałam cię zepchnąć.
Jaka oszukistka w ogóle!
<laughs> Dawajcie tego
Ja ci dam werkę.
Zaraz za karę!
typa, tego typa! Dawajcie, dawajcie!
O, o nie!
Thunders... Oh my god!
O nie!
Oh my god! Do środka!
Szybko! O Jezu!
Piorunami wali!
Szybko na dół.
Ja się boję burzy, naprawdę. Bo koło mnie dwa razy piorun walnął.
Ja i... O Boże, jak szyby wywaliło! Ja bym chciała zobaczyć tutaj atak pająków, nie?
No to na pewno by było.
Nie, ja nie chcę. Dawajcie, wypchniemy tych ludzi. Idźcie, idźcie na dwór, na dwór, na dwór.
Tam jeden typ na górze stoi.
O, jak go strzeliło!
Typ na górze tam stoi, widzisz go, Aga?
Go. Dawajcie, wypchnij, wypchnijmy ją, wypchnijmy ją.
Nie, nie widzę.
O nie! Siebie wypchnij.
No zaraz sama dostaniesz strzała, nie?
Może ją dać.
Spadł! Samobójca!
O nie, Ed Sheeran stoi na dworzu, on awkuje! On chce umrzeć! Ale jeszcze żyje, obserwuję go przez szybę.
Idziemy, idziemy mu pomóc, idziemy mu pomóc.
Dobra.
Ja tam...
Idziemy go chronić przed burzą.
<laughs> Piorun ochron robimy.
<laughs> Piorun ochron.
Ja go aż tak nie lubię, żeby się poświęcić. <laughs> Ale on przeżył, on żyje!
Ale grzmotło po prostu, ja nie wiem.
On nadal żyje!
Ale on, ale zadziałało, zadziałało, no. Jak przeżyje całą rundę, to się opłacało. O, przeżył!
Przeżył!
Udało się. Kolesia wchował i przeżył.
O Jezu, to było...
Ale to tak pięknie walnęło piorunem.
Ta, tak roz, rozsypało.
I Wera od razu stała się łysa i głowę całą spaliło włos.
Bo to nie było, nie było, że piorun uderzył coś i nas coś zabiło, tylko nas prosto piorun uderzył po prostu.
No, ja dostałam, aż mi głowa odpadła.
Prosto. Rock block.
Dobra, gdzie jest Ed Sheeran? On znowu stoi.
O nie, dzisiaj mu nie pomagam już.
<laughs> Ja myślę, że najlepiej koło niego stać.
Uuu, to jest tajny magazyn.
A tu można na dół zejść. O.
Tutaj pracują pewnie, kopią Robloxy generalnie.
Uuu. I są nawet jakieś szybki, można obserwować.
Oni pewnie kopią walutę Robloxową. Robuxy.
Pewnie tak, rob robuxy tam robią, nie? Tworzą.
Robuxy trzepią po prostu, no.
Myślicie, że na górę tym razem? Ła, spadłam.
No ja wejdę trochę wyżej, żeby coś widzieć, a później jedynie będę uciekać w dół.
Ja uwielbiam, tak, najwyżej się potem ucieka na dół, jest, jest, jest koks
No.
O, to jest ta Martyna, co ją chciałam zepchnąć.
wtedy.
Tu jest fotel prezesa!
<coughs>
O, tsunami!
O nie! Tsunami! O nie, to do góry!
Tutaj.
A teraz byście chcieli być na górze, co?
Nie, no idę
<laughs>
My
już.
O!
jesteśmy projekt.
Na pewno nam teraz naszego kolegę zabiją, tego Ed Sheerana tam.
Ja już idę. O, jestem.
No, zatopi go.
O nie.
Teraz już go nie ochronimy niestety.
O, Werka na tej samej wieży widzę, jesteśmy, dobra.
Ja jeszcze idę wyżej. No, e, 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 e.
Ej, to ja!
Ale tam mnie, tam mnie, tam mnie jakaś Liza zepchnęła.
<laughs> Sama sp- Liza lol!
Leci fala.
<laughs> Uważaj, bo jak spadniesz, to też się możesz zabić.
Dobra.
A wiecie, że nas z tej...
Ej, właśnie to nie jest...
Zepchnijmy ją.
To nie jest chyba dobry pomysł na tej wieży stać.
Chyba to nie jest dobry pomysł.
Zepchnijmy ją. Czemu?
No bo spadniemy.
<gasps> Kurde, że...
Oj!
Aga, proszę, sam zabiłaś się prawie cała.
Spadłam.
Masz jeden.
Bo tą wieżę pewnie pierwszą zrzuci, tak mi się wydaje.
Dobra, nie, damy radę. Ja zepchnę.
No na pewno ją trochę poturbuje, więc trzeba będzie przeżyć na niej, no.
Ja zepchnę dziewczynę, czekajcie.
No spadaj.
Jak ta tam kombinuje?
O, żyjemy. Ty, rozwaliłem, ale nie spadła. O, dobra, kłamałem.
O, dobra, żartowałam!
Dobra, ale...
Żyję!
A ja nie!
Aga! Hejka!
Hejka, Tulenka!
Zostaw. Ty budynek w ogóle tylko dół rozwalił, on reszta stoi, no. Przeżyłem.
O nie.
No ogólnie ci, co mieli najwyżej, właśnie mieli najgorzej, bo tam najbardziej rzuciło cię.
No, trzeba...
Widzę cię, Adrian.
Ciężko jest.
O, spadłam.
O, spadł! <laughs> Widziałam, jak leciałaś.
Czyli oni zabili te podziemia tam, czyli zabili kopalnię Robloxów tam utopili tsunami.
Tak, no.
No, najgorzej. O, dobra.
Więcej Robuxów już nie będzie.
Nie ma Robloxów więcej już.
<laughs> O nie, znowu ta sama mapa.
A nie wiem.
No ale coś innego będzie.
Nie widzę Ed Sheerana.
Nie wiem, jest, jest,
Jest, jest,
Jest?
jest, ale
jest,
O!
awkuje dalej.
stoi!
Ja myślę, że koło niego trzeba stać, wiecie?
Idziemy koło niego stać?
Ja stoję koło niego, bo myślę, że...
Dobra.
Dobra, no.
No.
Okej, zostańmy.
Chronimy naszego... Ja mam w ogóle, ja mam w ogóle strasznie mało życia po poprzedniej rundzie, mam czerwone życie.
Pilnujemy go własnym ciałem. A, no tak, bo tu jak nie umrzesz, to wtedy ci się...
Ta. No się nie regeneruje chyba.
A, to dlatego ja wtedy bez nogi latałam.
<laughs>
Ta, ta, bo się nie regenerujesz tak jakby, no.
<clears throat>
Jak se przypomnę Werę bez nogi, to mi...
Ej, może go damy radę wrzucić do wody, bo go popychamy lekko.
O, dawaj.
No to ja cały czas chcę kogoś tak utopić, no. Go! To źle wygląda.
Banany się na niego rzucają.
Gangbang.
O
O, o.
Meteor!
nie! Na pewno przeżyjemy, już to widzę.
O, o.
Już to widzę, ja się...
Do piwnicy, do piwnicy!
Ja idę robuxy kopać generalnie.
A jest?
Do piwnicy, tu jest piwnica. Chodźcie, tu jesteśmy bezpieczni.
Do rogu, do rogu, do rogu.
Mamy nawet komputery, możemy grać i nagrywać
Do rogu chodźcie,
Dobra, gramy.
filmy.
do rogu, do rogu.
Witam was wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson. Dzisiaj pogramy w Scary Teachera.
Siema!
Cześć, siemanko, zagramy dzisiaj w Toca Boca!
Nieprawda! Nie ma Tokiboki!
Good pizza, great pizza! Tutaj nam się trochę dziura zrobiła mała, ale ogólnie nie, nie ma tragedii.
Nie ma tragedii, no wieża stoi. Ed Sheeran nawet żyje jeszcze. Idę, idę, idę zobaczyć, co u niego.
No widzisz, trzeba było obok niego stać.
Widzicie? Najlepiej koło niego stać.
Chyba ta, on, on przynosi szczęście generalnie.
No.
Jeżeli nie będzie jakiegoś...
Poza, poza tym...
O! <laughs> Jak to się stało? Znowu to samo przed końcem! Noż mordę jeża, niech to piorun trzaśnie i piekło pochłonie!
O!
O, rakieta! O
Można tam do
Mogę do środka
my...
statku wejść?
rakiety wejść?
Tak, tam jest u góry wejście.
O, to idzie.
Mostek tam jest, tylko trzeba po tej platformie wejść.
Ale
Panie, odlatujemy rakietą! Na Marsa!
Oj.
na Marsa.
Wow. Jak tam wejść?
Przycisk jest.
Do góry.
Kliknąłem przycisk i co, odleci?
Gdzie tu się wchodziło, co? A ja w złą poszłam?
O nie, tu nie ma wejścia do rakiety do środka.
Ja jestem na złej wieży? Co ja zrobiłam? Na złej wieży jestem, ale pajac ze mnie.
A kliknij przycisk, coś robi?
Nie, nie, nie można go kliknąć.
O, leci!
O, o!
Co teraz? O nie, kwaśny deszcz!
O nie, o.
Ten deszczyk to tam...
Nie, ona się, ona się tylko odpaliła.
Ale co będzie, jak wejdę pod? No nic.
Spalisz się pewnie.
Nie, mam, mam saunę.
Nie.
Czyli trzeba było dwa przyciski nacisnąć, po jednej stronie i po drugiej.
Może, może, no.
Witam, witam i o zdrowie pytam.
O, odpaliłem ją!
Werka, Ferka...
O!
Kliknąłem przycisk i odleciała.
Dobra, musimy się chować.
O lol.
Zabiłem tym werkę prawie. <laughs> Dostałem achievementa, że Rocket Escape. No i teraz nas deszczyk musi tutaj posmyrać trochę.
A jest Ed Sheeran, czy już się spalił?
Nie no, on na dworzu to raczej nie przeżył niestety.
I... Nie widzę go.
<laughs> Roztopił się.
Nie tym, nie tym. O Boże, co tu spadł typ?
O nie, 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 nie.
O nie, dach nam się rozpada, ty. Werkę rozsypałeś kloce. O nie! Rozsypałem się też.
A u mnie spokój i totalna chillera, nie? No, to było łatwe.
A, no ale przynajmniej rakieta śmiesznie odleciała.
<clears throat>
Jak dla kogo?
A co, nie przeżyłaś?
No
No nie, nie,
No,
nie, my nie, nie, my nie przeży...
mnie rozwaliło.
rzeczywiście nie.
My nie przeżyliśmy.
Przygniótł mnie klocek.
<laughs>
Przyjdź dwie klocy. O nie, ja idę tam do środka.
O!
O.
Ja chcę do środka! Do żółtej, bo żółta to banany. Szybko, szybko, szybko!
Powinniśmy do, do jednego wejść, ale nie damy rady pewnie.
Do żółtego! I!
No wy... Nie da rady było, dobra.
O, jestem. Jestem, jestem.
O nie! Weź, jestem Adrian z tobą.
O, jestem, jestem. Wera została została sama.
Wera, sorry.
<laughs>
Poczekaj, to jak zjedzie w drugą stronę, to wtedy wejdziesz. To wróci
A, na pewno
Nie, ja
kiedyś.
wejdę.
już jestem w zielonej.
Aga, nie wiem czy wiesz, ale ja idę na misję.
Jaką?
Misję wypadł stąd. O.
Czemu?
Patrz, jestem pod tą. Widzisz?
A po co tak?
No nie wiem, wolę być na górze.
Aha.
<laughs>
No ja sobie wolę wygodnie siedzieć, nie?
A, wolę być z moim kolegą, co ma jeden życie.
Chillera, nie?
O!
O, o.
O!
Oh my god!
No nie!
No!
I znowu się rozwaliła!
No! No! Ja, ja jeszcze żyję, a to się dalej buja. O nie, do wody!
Nie!
Całe koło.
Utopiłam się.
Ja się dziwiłem, czemu nagle mnie zaczyna coś zrzucać, a to było <laughs> trzęsienie ziemi.
Jak to się całe trzęsie, to zaraz całe w ogóle wpadnie do wody.
Lepiej jakbyśmy się nie byli w kółku, ale no, no nie, nie być w kółku to grzech.
No nie, bo... Dokładnie, ta kusi, nie? Jakby Ed Sheeran przeżył, to bym miała bekę.
<laughs> Nie, jakby on tam nagle zaczął driftować.
Ale czekajcie, bo go tu nie ma.
Na dole jest, na dole jest.
O, niech nie przeżył.
No survivors.
<laughs>
Nie, nie chcę do szkoły.
No idziemy do szkoły, no.
My już mówiliśmy wcześniej, że nie chcemy iść do szkoły, a nam tu szkołę dają.
Prawda. No dają szkołę, no. Ale fajna jest, fajnie zbudowana.
Dzwonek jest dla mnie, a nie dla was. Dla nauczyciela.
<laughs>
Jezu, jak ja tego nienawidziłam.
Tak. Nienawidziłam tego.
Dzwonek jest dla nauczyciela.
Dzwonek, dzwonek, no koniec lekcji, no co ja mogę powiedzieć.
U dyrektora jest.
To jest chyba dyrektora. Nam przy... kazała matematyczka przychodzić na siódmą dziesięć w soboty na matematykę.
O Boże.
Przed maturami, no.
Jezu, ja tak nienawidziłam.
Co drugą sobotę. Co drugą sobotę na siódmą dziesięć do dziesiątej mieliśmy zajęcia, no.
Psychol.
Świetna zabawa, nie?
Co to jest?
Flash flood? Co?
Coś, wydaje mi się, że co coś będzie zalewanie.
No zalewanie chyba będzie.
Zalewanie.
Chodźmy, Wera, do góry.
Dobra.
Wydaje mi się, że ja tylko z moją koleżanką przeżyję tutaj.
Ale już w ogóle...
A jak tam na górę jeszcze wejść?
Oni wszyscy się ładują do góry, no, ale dalej już chyba nie można iść.
No ja jestem na dachu, widzę was. Ha! Zalewa was normalnie.
O nie, zalewa!
Normalnie was zalewa.
Szybko, Aga!
Jesteśmy w tyłku.
Ale was zaleje.
O nie! O Boże! To nic nie da na pewno. Wera! Żyjesz jeszcze.
Tutaj.
Pływam. Ty, ja żyję.
To żyje, rzeczywiście, to płyń gdzieś, gdzie...
I co tu się dzieje? Czemu ja...
O nie!
Czemu ja żyję? Ale
Ale
Ty, ja też.
jaja.
umierasz powoli, umierasz powoli, życie tracisz.
<laughs> Nie, nie.
Ty, tylko wpadłam na dno jak kamień.
O nie!
No.
<laughs> Rozwaliłam się.
Ej, my wszyscy pływamy pod wodą.
O. O, żyjesz też.
Nie, kurczę.
Ta, bo to powoli tylko cię biło.
Tak mało zabrakło i też bym przeżyła.
Uuu! Party pe...
Party! Party u Marty.
Pałac to jest...
O Boże, a tam jest, tam jest ten!
Wow!
Tam jest moja ulubiona, ulubiona zjeżdżalnia, ta karuzela śmieszna.
<gasps> Idziemy tam! Trzeba tam usiąść!
Jaka muzyczka.
Boże, tu jest nawet taki pływający statek.
Szybko! O, jestem.
Boże, poczekajcie na mnie!
Jestem.
Jeszcze ja. Ja nigdy na tak...
Werka, jestem po twojej lewej.
Ja powiedziałam, że ja nigdy na żywo na czymś takim nie usiądę.
Wiem, widzę cię.
<laughs>
Ale w grze mogę.
A to nie trzeba jakiegoś guziku kliknąć, bo to się ruszało na starcie.
Będzie fajnie.
A teraz co?
A bo to może tylko spadło z góry i tyle.
Nie, to na pewno się zaraz ruszy. To pewnie czeka,
Może ja tam po prostu...
Ja myślę...
pewnie czeka, żebyśmy mogli usiąść, żeby ludzi zabrać.
Ja myślę, że lepiej trzeba było usiąść na konika.
Nie, jeden konik tam.
<laughs>
<laughs> Koniec.
O nie!
O nie, musimy...
Wirus?
O nie! Koronawirus!
I co teraz? A, unikaj tłumów, okej.
Kichamy wszyscy.
Aha, ja się zabiłam.
Sama się zabiłaś?
Idę Agę zabić.
No weź, Adrian, no nie!
No nie!
Idź zabij Ed Szar Szarlina, no, a nie mnie.
Ale nie, we dwóch chyba nie lepiej.
Adrian, fuj, nie pluj na mnie, nie kasz!
Ja mam zakryte usta, co ty chcesz?
O nie! Ja myślałam, że jak skoczę tak niżej, to, to się schowam.
O, tego zabiję typa. Kichnę mu prosto w twarz, Aga.
O, koniki są puste, mogę wejść, wszyscy uciekli z nich. Jehu, jedziemy! Pi, piri, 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 pi, piri, pi, piri, pi, piri, pi, banda, banana, banda, banana, na, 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 na. Adrian, spadaj. Oj, czemu kaszlnęłam?
Ja, mi jest smutno.
Adrian, no bo biegniesz za mną. Adrian, zabiłeś mnie!
<laughs> Rozsypałaś!
No ja nie mogę się z wami bawić.
<laughs> O, biedna Wera. Kto się pobawi z Werką, no?
Najgorzej, no. A to trzeba tych kulek fioletowych unikać.
Et...
Bo ty kulki zostawiałaś...
Aha, dlatego ja...
Bo ty sama wlazłaś w kulkę, dlatego.
Tak, dlatego od razu padłam.
To wszystko wyjaśnia.
Dobra. No nic, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek w górę, to na pewno nagramy kolejną taką gierkę. A jeżeli znacie więcej takich trybów, gdzie trzeba właśnie coś tutaj przetrwać, to piszcie nam koniecznie w komentarzach. Bye, bye!
Bye bye!
Bye bye, ale gramy dalej.